Witam Was serdecznie w Scrapbutik TV. Dzisiaj nie będzie pokazu prac, dzisiaj będzie pokaz produktów. Zawitały do Scrapbutiku ostatnio nowe kolekcje, szczególnie duża i piękna kolekcja Primy, składająca się z wielu zestawów papierów, między innymi Bedtime Story, czyli piękna dziecięca kolekcja, w której bardzo dużo motywów dziecięcych, ale również te odwrotne strony, czyli beże, kremy, przecierki, stemplowania, dużo napisików i wszelkich akcentów, które zawsze w Primie występują. A więc nie tylko do dziecięcych prac, nie tylko do dziecięcych albumików, ale również do zupełnie dorosłych prac nam się przydadzą, do kartek, albumów. Piękne papiery do wykorzystania. Tu tylko dwaj przedstawiciele z pokaźnej kolekcji. Następna kolekcja Archivist, bardziej męska w swoim wyrazie, z czarnym, białym dominującym kolorem, ale są też tu śliczne obrazki związane z Paryżem, w tle zdjęcia z Normandii, a drugie strony kwieciste, delikatne, w sam raz na albumy i piękne prace w stylu kobiecym. W kolekcjach oczywiście małe pady papierów, 15 na 15. Każda kolekcja ma swój padzik. Są to też papiery dwustronne, oczywiście z pomniejszonymi wzorkami. Karty do Project Life, ale jak widzieliście ostatnio w Scrapbutik TV, wykorzystałam je również do ozdabiania małego mini albumu, a więc warto wykorzystać je nie tylko w pracach typowo Project Life'owych. Też nie, te nie są dwustronne, przepraszam, to właśnie, że dwustronne. Papiery dwustronne, nie będę ich tutaj szarpać i otwierać, ale jest tutaj bardzo dużo tych papierów. Widzicie, jaka jest grubość, a więc dużo pięknych papierów. Małe karty do journalingu, ale również do wykorzystania jako tło różnorodnych prac, kartek na tagach. Nowość, nowy format, w zasadzie nie nowość, ale nowy format w papierach Primy, papiery A4 i też są to pełne kolekcje z dużymi wzorami, ale w formacie A4. Jest tutaj 30 kartek, kart dwustronnych, po 5 kart z każdego rodzaju papieru. I podobnie Archivist i piękna Bella Róż.
Bardzo pastelowa, delikatna butterfly. Tak jak zawsze w Primie oprócz papierów są również dodatki, czyli popularne drewienka. Drewienek jest aż 24 sztuki. Drewienka w różnorodnych wzorkach, dopasowane do kolekcji, tu akurat do kolekcji dziecięcej, ale myślę, że takie piękne napisy i wzory mogą powędrować również na różnorodne inne okazje, kartki, mini albumy i różne inne formy, które sobie wymyślicie. Tu kolekcja paryska. Archiwist. Śliczny napis Paryż, Paris. Jest wieża Eiffla w czerni, którą można pięknie zmediować. Nowość, metalowe zawieszki, a do nich epoksydowe literki, które można na te zawieszki naklejać w zależności od tego, jaki inicjał chcemy zastosować na naszej pracy. Dużo w tej kolekcji jest metalowych dodatków. Są nawet pudełka z długimi łańcuszkami, które można wykorzystać w różnych pracach, a tutaj metalowe kwiatki, które można mediować, ale same w sobie są również piękne i na pewno ozdobią niejedną pracę. Naklejki, tym razem z kolekcji dziecięcej, piękne, błyszczące gwiazdki, cekinki samoprzylepne, troszeczkę inne niż te z poprzedniej kolekcji, z poprzedniego sezonu. Bracy, czyli ćwieki w bardzo pięknych kolorach i również niesamowicie błyszczące, bardzo ozdobne, eleganckie do każdej pracy. Na półkach Scrapbutiku również bardzo dużo stempli, tych malutkich, silikonowych, które wykorzystacie w różnorodnym miejscu swojego mini-albumu lub kartki. Są piękne napisy, bogato zdobione, świetnie się odbijają. Przy pomocy dobrego tuszu i bloczka możemy uzyskać świetne efekty. Przy okazji od razu powiem, że powrócił do Scrapbutiku czarny tusz Memento, poszukiwany, ale jest też nowość. My Favorite Things wypuściło kolekcję pięknych, hybrydowych tuszy. Oprócz tego duże zestawy stempli gumowych, montowanych, także łatwych później w użyciu na silikonowych bloczkach, akrylowych bloczkach. Stemple żurnalingowe, ale również na pewno do mini albumów. Kleksy, bardzo lubiane i kochane kleksiki w różnych wzorach. Jak widzicie, dosyć duże są te zestawy, dosyć duże kleksiki, więc warte swojej ceny. Polecam, zachęcam. Oprócz tego świetne żurnalingowe stemple Z motylami, z maziejkami, jakimiś ciapaniami. Super. Za chwilę Wam pokażę na mojej nowej pracy, jak można je wykorzystać. Dla wszystkich wycinaczy stempli, czyli techniki 3D, polecam nowe nożyczki tytanowe, które są też w Scrapbutiku. Przybyły również z nowymi kolekcjami Color Bloom psikadełka w stosownych kolorach do każdej kolekcji. Żeby ładnie wytuszować brzegi prac, potrzebujecie tych aplikatorków, które już znowu są w Scrapbutiku. Znany aplikatorek Rangera i taka nowość Aurelii, troszeczkę tańszy, ale zupełnie podobny i w podobnym stylu wykonany. Są także w Scrapbutiku nowe kolekcje My Mind's Eye. Są to kolekcje bardzo bogate i bardzo błyszczące, powlekane papiery z mnóstwem złota. Tutaj akurat seledynowy papier ze złotymi kółkami, biały papier ze złotymi napisami, z tyłu śliczne różowo-białe paseczki i super biały papier w złote kółka, na pewno bardzo efektowny do wykorzystania. Ciekawostką jest zestaw kart napisów, które po prostu umieszczone w świetnej ramie będą ozdobą naszego domu. Tutaj już nic nie trzeba robić, po prostu znaleźć piękną ramę i powiesić taki obrazek na ścianie. Też masa złota, czerń, piękne napisy, coś nowego, atrakcyjnego. Ale oczywiście, gdyby dodać tutaj na przykład lalkę Julie Nutting i piękne kwiaty, to byłaby jeszcze dodatkowa dekoracja. Pojawiły się nowe stemple lalkowe Julie Nutting, poszukiwana już Audrey, piękna i Rita, a więc podróż w czasie, stroje z epok. Warto po nie sięgnąć i wykonać nowe projekty. Ja zapraszam również na swoje warsztaty już wkrótce w Tarnowie Podgórnym 14 marca i 21 marca w Łodzi na Skrapowisku. Zapraszam wszystkich chętnych do udziału w moich warsztatach. Wszystkie informacje są na Facebooku, na blogu i można je także do mnie napisać, jeśli ktoś ma jakieś pytania. Także zapraszam. A na tych warsztatach między innymi będziemy wykonywać taką pracę. To jest praca właśnie, którą będziemy wykonywać w Łodzi na skrapowisku, a więc tak w nietypowej formie, właściwie zawieszka, taki niby proporczyk trójkątny z najnowszych kolekcji Julie Nutting i Primy. Tutaj właśnie nasza Audrey w pięknej sukni bogatej, a w tle ten stempel, o którym Wam mówiłam, stempel z motylem, taki żurnalingowy, piękny, z mnóstwem napisów. Dla wszystkich miłośniczek planerów i ozdabiania planerów, a jest ich coraz więcej, sprowadziłam specjalnie zestaw naklejek firmy Echo Park. Zestaw przygotowany specjalnie właśnie do ozdabiania planerków. W planerach można wklejać różnorodne naklejki, kalkomanie, a tutaj przygotowane specjalnie na tą okoliczność różne dekoracje, napisy, które odpowiednio wkleicie, aby zmotywować się do zaglądania do swojego planera. Nowe wykrojniki firmy Sweet Dixie, piękny wykrojnik wózeczek, bardzo ażurowy, śliczny do dziecięcych projektów, do kartek, jak znalazł. Również dziecięca kolekcja Echo Park, a więc tym razem wykrojniki razem ze stemplami, baby piękne i też można tutaj wykorzystać kolorowe tusze, które Wam pokazywałam. Nie myślcie, że zawsze musi być na czarno czy brązowo. Może być bardzo kolorowo. I tutaj księżyc, chmurka. Mam już na to pomysł, niekoniecznie do dziecięcego projektu. Można też wykorzystać na urodzinowej karteczce, to już na pewno wkrótce. Nowość z My Mind's Eye, pojawiły się ich wykrojniki. Duże, dobrze wycinają. Tutaj dziecięca kolekcja, jest piękny, duży słonik i buteleczka, jest agrafka z serduszkiem, a więc takie elementy typowe do albumów i dziecięcych projektów. Bardzo duża ramka Sweet Dixie, można nią ozdobić albumy, okładki albumów czy wnętrza albumów. Naprawdę bardzo dekoracyjna i godna polecenia.
Z firmy My Mind's Eye jest na półkach Scrapbutiku także zestaw małych padów 15 na 15 cm i to, co mi się w nich bardzo podoba, to to, że również ozdobione są złotem, czyli są foliowane, bo zwykle te małe pady były po prostu takim małym oszustwem złota, czyli były po prostu takie kremowo-żółte kropy, czy paski, czy kratki. Tutaj jest prawdziwe złoto na prawie każdej karcie, także super do karteczek, do projektów, do wykorzystania. I ten drugi zestaw również kapiący złotem w ślicznych barwach. Zachęcam do zakupów. To kredki do kolorowania, kredki wodne i do tego jest również pędzelek, który również niedługo będzie na półce, powróci, bo było bardzo mało sztuk. Tych nowości jest bardzo dużo, zachęcam do zaglądania do Scrapbutiku.
Przeglądania oferty. Jeśli coś Was szczególnie zainteresuje, możecie zadawać pytania mailem. Zapraszam, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia. I muszę Wam powiedzieć, że szykujemy już następną edycję Scrapbutik TV, warsztaty z Enczą.
Tutaj dajcie łapkę w górę, tu gdzieś na dole będzie.
To?
No tutaj na YouTubie będzie łapka w górę, to tu dajcie łapkę w górę, a tutaj kliknijcie subskrybuj, żeby Gosia widziała, że ktoś ją ogląda. Juhu! <laughs>
Śliczne, piękne, rewelacja, złote.
No tak powinieneś pokazywać.
I ja naprawdę tutaj się dopasowałam, a to się nie nagrywa?
Nagrywa się.
Dopasowałam się strojem do tych kolekcji My Mind's Eye. Założyłam białą bluzkę ze złotym napisem, bo po prostu pięknie, to jest trend sezonu. Złoto to trend sezonu, a jeszcze w połączeniu z pastelami po prostu czad, dziewczyny, czad. Normalnie wasze prace będą rewelacyjne. Wzory dziecięce, fruwające krówki, śpiewające kaczuszki, po prostu bajka. Miodzio! W podobnym klimacie papiery już były, ale tego nigdy dosyć. Po prostu cudowne.
Niesamowite, naprawdę, nigdy dość.
I to, co będzie na pewno najbardziej kochane, butterfly z obrzydliwymi motylami, ale niesamowite kolory, wzory i w ogóle papier jest przepiękny. A o motylach możemy zapomnieć. Mnóstwem motywów, natomiast ten motyl jest brzydki, okropny, naprawdę.
Zobacz, mała syrenka motyl. Cudowny jest, no.
Dziękuję Wam serdecznie. Ja i Kacper S.
Jeszcze raz powiedz, tam są lajki.
Tam są lajki, a tu są subskrypcja.
No, a tu subskrypcja. Jeszcze raz.
Lajki, subskrypcja.
Albo łapka w górę.
Lajki, subskrypcja.
Łapka w górę, no. I zapraszasz wszystkich na targi gdzie?
No jak ty będziesz tu stał, to co, to? Ty też zapraszasz?
Nie, no mówię ty, kogo zapraszasz. A co mnie wyganiasz?
Zapraszam.
No to ja sobie idę.
No nie, no ale co, będziesz też nagrany? Zapraszam Was serdecznie do Klunkierowni w Tarnowie Podgórnym już 14 marca na warsztaty, na których zrobimy mini albumiki z lalkami Julie Nutting z najnowszych kolekcji, z najnowszych papierów, dodatków, cekinów, których nie ma w sklepie, a które zobaczycie, jakie są bajeczne, ale zobaczycie tylko na warsztatach. Podobnie zapraszam na skrapowisko w Łodzi, gdzie najnowsze, piękne materiały będą dostępne w naszych pracach. Wykorzystamy to, co jest i to, czego nie ma w Scrapbutiku. Pozdrawiam, do zobaczenia. Bye!